Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy w Chinach. Dzisiejszy film będzie o naszym mieszkaniu w Chinach. Opowiem Wam trochę o tym, gdzie mieszkamy i jak mieszkamy. Myślę, że będzie to ciekawy odcinek. No więc tak, jak zobaczymy na mapę tutaj, znajdujemy się obecnie na samym południu Chin, w mieście Zhanjiang. Miasto Zhanjiang to jest najbardziej wysunięte na południe, tutaj gdzie ta czerwona kropka, najbardziej wysunięte na południe miasto Chin, w Chinach lądowych. Tutaj jeśli zobaczymy na prowincję Guangdong w kantonie, to Zhanjiang jest tutaj, gdzie to ciemno-niebieskie pole. Tak, także na samym południu. Proszę bardzo, tak się pisze, Zhanjiang. A jeśli już zobaczymy na same miasto, to w centrum, my mieszkamy w centrum w dystrykcie Xiashan. Dystrykt Xiashan i Chikan są w centrum miasta. My mieszkamy tutaj dokładnie, w samym centrum. W Zhanjiang mieszka około 7 milionów ludzi. Miasto jest takiej średniej wielkości, 7 milionów ludzi. No, tyle, że w samym centrum tutaj może mieszka milion ludzi, a pozostałe tam 6 milionów mieszka w przynależących innych dystryktach. Także w samym centrum no, z milion ludzi. Także nasze mieszkanie tutaj jest w samym centrum. Zaczniemy od wejścia. Tutaj, proszę bardzo. Tak to wygląda. Tutaj jeszcze mamy dekoracje z chińskiego Nowego Roku, tak? No. Tak wygląda. Tak wygląda tutaj wejście do naszego mieszkania. Tutaj mamy wejście, główne drzwi, taki mały przedpokój, hall, jedna szafa, druga szafa tutaj.
A jeszcze zanim Wam pokażę w środku, to słowem wstępu. Nasze mieszkanie ma około 100 metrów kwadratowych. W Chinach się mierzy w metrach kwadratowych. Około 100 metrów kwadratowych mamy dwa pokoje. Mamy dwa pokoje, mamy salon taki duży, połączony z jadalnią, dwie łazienki, kuchnię i dwa balkony. No. Mieszkanie znajduje się na nowym osiedlu. To już pewno widzieliście na poprzednich filmach. Na nowym osiedlu, w takim dużym wieżowcu 30-piętrowym. My tu jesteśmy prawie na samej górze. Także zaraz Wam pokażę tutaj, jak wszystko wygląda. No, dobra. A, jeszcze dalej wstęp, żebym nie zapomniał. Mieszkanie kupiliśmy pod koniec 2018 roku, czyli już no 4 lata, ponad 4 lata. I kupiliśmy je z drugiej ręki, nie od dewelopera, mimo że na nowym osiedlu. Kupiliśmy mieszkanie z drugiej ręki. I to mieszkanie było w stanie surowym, zamkniętym. Czyli tutaj właścicielka poprzednia kupiła to mieszkanie od dewelopera, nowe, w stanie surowym, zamkniętym, także nic w środku nie było, gołe mury i żadnych instalacji zrobionych, tylko okna były. Nawet wody i prądu nie było, tylko trzeba było tutaj wszystko samemu robić. Także stan surowy zamknięty, okna były, no i tam balkony, poręcze też. Także my to kupiliśmy z drugiej ręki, ta właścicielka poprzednia sprzedawała. No, także mieszkanie było kompletnie, kompletnie puste. No, 100 metrów, kupiliśmy pod koniec 2018. No, wcześniej mieszkaliśmy, wtedy chyba w Szanghaju mieszkaliśmy jeszcze. Także kupiliśmy w sumie na odległość, no i tak przez ostatnie tam 4 lata tak pomału wykańczaliśmy. Wykańczaliśmy tutaj metodą gospodarczą, po trochę, po kawałku. No, to tyle. Dobra, słowem wstępu to było tyle. No, to zobaczymy w środku. Tutaj proszę bardzo, jak wchodzimy. Także tu było wejście. Tu było wejście, tu mamy lustro, o proszę bardzo. I tutaj mamy salon, który jest jakby największą częścią tego mieszkania. Salon i salon jest połączony z jadalnią. Tutaj mamy jadalnię.
Stół, 4 krzesła, tutaj bibliotekę sobie zrobiliśmy. W chińskich mieszkaniach salon nie jest zaliczany jako pokój. Także jak kupujecie mieszkanie na przykład dwupokojowe, no to macie dwa pokoje plus salon. I salon jest zawsze największy w chińskim mieszkaniu. Tutaj jest centrum dowodzenia. Także tak to wygląda. Salon i tutaj po lewej stronie mamy taki mały hall i tutaj mamy kuchnię. Kuchnia jest tutaj. No i z kuchni się wychodzi do jadalni. Tak. Kurczę, dobrze posprzątałem trochę, to przynajmniej czysto jest. Odkurzałem przed zrobieniem filmu, bo Xinpei z dzieciakami poszła do babci, no to mamy trochę czasu. Dobra, kuchnia, pokażę wam kuchnię. Kuchnia jest taka długa i wąska. Tutaj po lewej stronie mamy szafki, lodówka. Na dole mamy szafki, u góry mamy szafki, tak. Tutaj jest wejście, tutaj poszerzaliśmy trochę wejście, bo tu była jeszcze ścianka, także rozburzyliśmy i poszerzaliśmy wejście do kuchni, a tutaj po prawej stronie też mamy szafki. Jeszcze nie mieliśmy czasu się dobrze zagospodarować tutaj, bo wróciliśmy z Changsha w listopadzie, pod koniec listopada i tak nam schodzi pomału, żeby wszystko zorganizować, także jeszcze mamy mały bałagan. No, z okna z kuchni mamy taki widok tutaj na park. No, także można gotować z widokiem. O, proszę bardzo, tutaj mamy lampę. No i tak to wygląda. Kuchnia nie jest za duża, ale tak tutaj zrobiliśmy, żeby była bardzo ustawna, żeby było dużo miejsc, żeby było dużo właśnie miejsca na chowanie różnych rzeczy. Dobra, kuchnia. Tutaj mamy jeszcze na butelki wieszaki. No, to tyle. Dobra, co dalej? Dwa pokoje, także tutaj mamy dwa pokoje. Jeden pokój mamy tutaj po lewej stronie, także tu jest jakby strefa nocna z pokojami. Jeden pokój wygląda tak.
Tutaj mamy okno, tutaj sobie zrobiliśmy biuro do pracy. Udało się zmieścić biurko tutaj, także tutaj pracujemy głównie z tego miejsca. No, standardowo łóżko, łóżko, szafa. Łóżko, szafa, tutaj jeszcze nic nie mamy na ścianie. No i tutaj mamy klimatyzacja, kwiatek i szafka. Tutaj mamy widok taki piękny jak z balkonu też. No, tutaj mamy sąsiedni budynek, tutaj jest widok, parapet. No i tutaj stanowisko pracy. Także tu mamy jeden pokój, a tutaj pokój dzieciaków mamy tak trochę urządzony dopiero. No, tak urządziliśmy się może na 95% dopiero, także wszystko jest w toku. Tutaj mamy drugi pokój. Wnęka na szafy. Tutaj szafy wcisnąłem, jeszcze nie zabudowałem do końca. No tutaj An An i Yang Yang głównie sobie urzędują. Zabawki, książki. No ten pokój jest trochę mniejszy niż ten poprzedni. No i tutaj widok jest taki wąski, także ten pokój jest trochę ciemniejszy i mniejszy. Tak to wygląda z tej strony. No, jeszcze musimy podorabiać parę rzeczy. Szafę zabudować. O, tutaj Xinpei namalowała żyrafę dla An An. An An się mierzy, jak wysoka jest. Na razie jest, gdzie jest An An? An An jest tutaj. Yang Yang jest tutaj, tak. No, w salonie sofa. Część mamy rzeczy z Ikei, część tutaj lokalnie kupowaliśmy. Część z internetu zamawiane z dostawą. Telewizor, no i tutaj mamy wyjście na balkon. To pewnie już widzieliście w poprzednich filmach. Zlew, wyjście na balkon. No, tutaj kuchnia. Okno do kuchni. No i taki widok tutaj mamy. Widać kawałek wody. Tutaj balkon jeszcze nie zagospodarowaliśmy. No, na razie tylko pranie.
Także jak kupiliśmy mieszkanie, to te poręcze były tutaj zrobione. Tu wszystko było. Płytek nie było, wody nie było, tutaj instalacji żadnych nie było, także tu gniazdka zrobiliśmy sobie dwa. Tutaj wodę mamy. No i salon tak wygląda. Tutaj Xinpei namalowała piękny obraz sama, taki duży. No, tu mamy dywan, mamy pod tą matą, gdzie AnAn się bawi. No, tak wygląda salon i jadalnia. Tu jest w sumie największa część tego mieszkania. Biblioteka. Dobra, to wam pokazałem dwa pokoje. Co wam jeszcze? Kuchnię wam pokazałem. A, łazienki. Łazienki i drugi balkon. Drugi balkon jest na pranie. Drugi balkon jest na pranie i na piecyk. Tutaj mamy zamykany ten balkon. Żaluzję zainstalowałem tutaj 4. No, pralka. Pralka. Pranie. Dodatkowe wieszaki na pranie. Piec gazowy. Teraz Chiny tanio od Rosjan kupują gaz. No, piec gazowy, także mamy ciepłą wodę na gaz. I co mamy jeszcze? Ciepłą wodę na gaz mamy i gotowanie w kuchni też mamy na gaz. Także w większości używamy gaz. Tutaj jest okno do małej łazienki. Tutaj jest rura, odpływ, wodę mamy tutaj dodatkową, gniazdka, drzwi, o, licznik do gazu jest tutaj. Tak wygląda i tutaj z balkonu jest taki widok. Tutaj na południe, nie na południe, na wschód, na zachód. Tutaj jest właśnie na zachód, bardzo gorąco, dlatego mamy żaluzje założone, bo strasznie gorąco. Na zachód, jak po południu mamy tutaj, jak widzicie, słońce nam świeci. Łazienka, mamy dwie łazienki. Tu jest mniejsza łazienka. Mniejsza łazienka, zlew, lustro, toaleta, prysznic. O, proszę, prysznic tak wygląda. Tutaj mamy na ścianach mamy płytki. Grzejnik na prąd. No, do suszenia generalnie. Centralnego ogrzewania nie mamy, nie trzeba, tutaj na południu jest w miarę gorąco. No i zlew. Zlew, światło, o, okno, proszę bardzo, wiatrak do jak jest para, to żeby parę, żeby wilgotność, żeby wilgoć odciągał. No, prysznic standardowo, kabina.
Odpływ do prysznica. Prysznic, tak? Także tak wygląda mała łazienka. Podłogi mamy wszędzie takie same. Na podłogach mamy płytki. Płytki, które wyglądają tak jak drewno brązowe. Tu w Zhanjiang i na południu Chin generalnie są płytki. Płytki się daje, bo jest bardzo duża wilgotność i nieraz jest tak, że woda spływa po ścianach i woda spływa po ścianach i jest woda na podłodze. Także drewno się nie sprawdza za bardzo, chyba że tu jakieś egzotyczne drewno, to wtedy tak, ale ludzie tutaj dają płytki na podłogi, na ściany, także tak to wygląda. O, płytki też mamy takie same jak w łazience, mamy taki pas zrobiony tutaj dookoła, żeby się nie brudziła ściana. Także tutaj też mamy zrobione. To w kuchni jesteśmy, piekarnik tutaj mamy. Siemens, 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 wszystko z Siemensa mamy. Siemens bardzo dobrze się sprawdza, pralka też z Siemensa. Także wszystko mamy z Siemensa. No, jeszcze drugą łazienkę Wam pokażę. Druga łazienka jest tutaj, dużo większa. Także też mamy żaluzję, bo też wychodzi na zachód okno. No, tutaj mamy wannę. Na tej ścianie nie mamy jeszcze nic. Planujemy dodać drugi grzejnik tutaj, taki długi, też do suszenia prania w zimie i żeby było ciepło w zimie. Tu jest wejście do łazienki. I tu mamy, co mamy? Zlew mamy i lustro mamy, światło, szafka, kwiatek. No, widok. Tak wygląda widok. Drzwi chyba zrobiliśmy otwierane, ale dużo miejsca zajmują i chyba zrobię przesuwne, żeby się otwierały w tą stronę, żeby nam tu miejsca dużo nie zajmowały, bo już nie mieliśmy jak ustawić szafki, tylko tak nam się kończą drzwi na szafce. No, tak to wygląda. Też mamy płytki takie same. Płytki takie same, tu żaluzję jeszcze montowałem, żeby tam słońce nie świeciło, bo bardzo gorąco. Wanna, woda. No. Wanna, woda i tutaj, no i tutaj jesteśmy przy wejściu.
Także tak to wygląda. Czekaj. Pokazałem wam chyba wszystko, co wam miałem pokazać. O, klimatyzację jeszcze mamy. Klimatyzację mamy 3. Tutaj jedną mamy na salon. Tu w pokojach też mamy. U dzieciaków w pokoju mamy też klimę. I tutaj też mamy u nas w pokoju klimatyzację. Klimatyzację można ustawić albo na ciepłe powietrze, albo na zimne powietrze. Także w lecie tutaj nam wieje zimnym powietrzem, a w zimie możemy sobie ciepłym powietrzem tutaj dogrzać mieszkanie. Tak to wygląda. Czekaj. Co jeszcze? Powiedziałem wam, gdzie mamy mieszkanie, gdzie mieszkamy teraz. Wcześniej mieszkaliśmy w Pekinie przez 6 lat, w Szanghaju mieszkaliśmy 4 lata ponad i w Changsha, w środkowych Chinach mieszkaliśmy też krótko jakiś czas. Przeprowadziliśmy się tu na południe do Zhanjiang w prowincji Kanton, w kantonie, na samym południu. Zhanjiang jest rodzinnym miastem Xinpei, także Xinpei ma tutaj członków rodziny. Mama Xinpei tutaj mieszka niedaleko na tym samym osiedlu. Także teraz Yang Yang i Xinpei i An An poszli do babci, więc dlatego nagrywam i mam trochę czasu. No, dlatego tak pusto w domu i taka cisza. Jeśli chodzi o koszt zakupu takiego mieszkania, Zhanjiang jest średnim miastem, 7 milionów mieszkańców, średnio rozwiniętym. Koszt wynosi około 10 tysięcy juanów za metr kwadratowy. 10 tysięcy juanów za metr kwadratowy. Myśmy kupowali w 2018 pod koniec. No, to jakieś, już nie pamiętam dokładnie, ile zapłaciliśmy, około 1 100 000 juanów chyba. 1 100 000 juanów. To masz 1 100 000 juanów to jest jakieś, nie wiem, 650 tysięcy złotych chyba. 700 tysięcy? No, około 700 tysięcy złotych kosztuje takie mieszkanie. Około 700 tysięcy, 10 tysięcy juanów za metr, około 6 tysięcy, 7 tysięcy złotych za metr kwadratowy. No, to mieszkanie było puste. Kompletnie nic nie było zrobione, nie było instalacji wody, nie było prądu, nie było. Okna były, płytek nie było żadnych, na balkonach nawet nie było płytek. Także to wszystko w swoim zakresie.
Jak się kupuje mieszkanie, to głównie przez, no albo od deweloperów kupuje się nowe, albo przez agencję nieruchomości. Myśmy akurat przez agencję nieruchomości kupowali. No, także do tego trzeba doliczyć opłaty dla agencji nieruchomości, jak przez agencję kupujesz z drugiej ręki mieszkanie. Podatek do tego. Podatek wynosi około 2% albo 3%. No, także jakieś 20-30 tysięcy juanów na podatek. Podatki od nieruchomości przy zakupie mieszkania zależą od tego, czy mieszkanie jest nowe, czy mieszkanie jest z drugiej ręki, czy ty masz już jakieś mieszkanie, czy to jest twoje pierwsze mieszkanie. Też zależy od tego, czy sprzedawca ma jedno mieszkanie, czy ma więcej mieszkań. Podatki też są różne w zależności od wielkości mieszkań. Tam chyba do 60 czy do 70 metrów jest inny podatek, później chyba do 120 czy do 130 metrów jest inny podatek. I tam jak jakieś duże mieszkanie kupujesz, tam nie wiem, powyżej 200 metrów, no to wtedy jest jeszcze inny podatek. Także wszystko dopiero jest wyliczane w biurze nieruchomości, jak się zawiera transakcję. Agencje nieruchomości też to wiedzą, także można z nimi porozmawiać. Do tego, jakie są jeszcze koszty, notariusz, tam kilkaset juanów do notariusza, mapka mieszkania, jakieś tam kilkaset juanów też, chyba 300 juanów płaciliśmy. No i w sumie tyle. W sumie tyle, także koszt takiego mieszkania to około 1 100 000 juanów. To jest około 700 tysięcy złotych. No. W Zhanjiang teraz średnia cena, no tak się wahają pomiędzy 10 tysięcy, około 10 tysięcy, tam pomiędzy 8 tysięcy a 14-15 tysięcy juanów. No to chyba taniej niż w Krakowie teraz i taniej niż w Warszawie, nie? No. Także tak to wygląda. W kolejnym filmie, w innym filmie Wam powiem więcej o wykańczaniu mieszkania i ile wynosi wykończenie mieszkania, remont mieszkania w Chinach, jakie są mniej więcej koszty. No możesz też kupić mieszkanie na przykład od kogoś z drugiej ręki, w pełni wyposażone, urządzone, także też takie są, także jest wybór duży, można kupić albo surowe, albo można kupić już urządzone, możesz kupić nowe, możesz kupić z drugiej ręki, także to wszystko zależy od kupującego.
Kurczę, 25 minut. Dobra, także tyle Wam powiedziałem mniej więcej, to co wiem, to co pamiętam. A, ile można wynegocjować przy zakupie mieszkania jeszcze? A z drugiej ręki, jak się kupuje od kogoś, to wszystkie negocjacje tam odbywają się ze sprzedającym, przy agencie nieruchomości, tak, on tam pośredniczy w tej transakcji. Generalnie pomiędzy 4% a 8% można wynegocjować ceny na podstawie tam moich doświadczeń i z tego, co ja się orientuję. No, pomiędzy 4% a 8% można wynegocjować taniej, no to na takim milionowym mieszkaniu, czy 1 100 000 juanów, no to masz tam 50 tysięcy czy 60 tysięcy juanów można wynegocjować. Więcej niż 10% raczej nie. Tutaj bym powiedział, że w Chinach ceny powiedzmy są takie jak w ogłoszeniach, tak jak w ogłoszeniach, nie ma tam zbyt dużo miejsca na negocjacje, że tak powiem. Opłata dla agencji to około 2%. No, około 2% od ceny, no to 20 tysięcy juanów dla agencji. No. Także tak to wygląda. Mniej więcej. Mam nadzieję, że czegoś się dowiedzieliście o tym, jak się kupuje mniej więcej mieszkania w Chinach i czego się można spodziewać. No, także to w sumie tyle. Czekam, może sobie przypomnę jeszcze coś. O, w dużych miastach chińskich, jak Szanghaj, czy Pekin, czy Shenzhen, czy Guangzhou, ceny są bardzo wysokie. My tu mieszkamy w samym centrum. My tu mieszkamy w samym centrum, w sumie wszędzie mamy tam 10-15 minut. Centra handlowe, plaża, tu główne drogi. Wszystko jest oddalone gdzieś 10-15 minut. Porównywalne takie mieszkanie w Pekinie czy w Szanghaju w centrum, no to są koszty, myślę, że 10 razy więcej. 100 metrów, 100 tysięcy juanów za metr w Pekinie, w Szanghaju w centrum. No pomiędzy tam chyba 80 tysięcy juanów a 150 tysięcy juanów za metr.
To masz, no, z 10 milionów takie mieszkanie w centrum Pekinu czy Szanghaju, nawet więcej, 15 milionów juanów. No to to są koszty rzędu tam 5 milionów złotych, 6 milionów złotych, 7 milionów złotych, żeby takie mieszkanie kupić. Także no, z 10 razy więcej niż tu w Zhanjiang. No, także jak widzicie, taniocha. W Zhanjiang taniocha, nic tylko mieszkania kupować w Zhanjiang, pracować w Pekinie i Szanghaju, tak? I później mieszkanie sobie możecie kupić w Zhanjiang nad morzem, przy plaży. Dobra, to tyle. No, to tyle i do następnego razu. Jak macie jakieś pytania, to napiszcie w komentarzach, jak będę wiedział, to odpowiem. No, w kolejnym filmie, tam w którymś z kolei powiem, ile zapłaciliśmy i jak robiliśmy tutaj wykańczanie tego mieszkania. No, wykańczania było sporo, trzeba było zrobić całą wodę, trzeba było zrobić, prądy, płytki, podłogi, gładzie na ścianach, malowanie, całe wykańczanie, meble i tak dalej. Także no, to było przedsięwzięcie wielkie. No, także tak nam zeszło 4 lata poprzednie na tym, żeby tutaj się urządzić na południu. Dobra, na razie. Pozdro, cześć.